Siemka. Dzisiaj byli znajomi. Znajomy mi samczyka przywiózł. O, widymka. Do tej mojej młodej, co siedzi tam. O, do tej samiczki. Mojej młodej. Nie wiem ją sprzedać albo ten, ale taka ładna, że na grupie tam kolega go wrzucał. Ładny samczyk. Dzięki, Paweł. Fajny. Mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Ojejku. No, przerabiam, robię ten. Tu będzie gołębnik. Półeczki z rusztami, z szufladami. Tylko gościu mi jednej tej ruszta mi nie przez. Zamiast 10 to 9. No tu będą te półeczki, tu będą regały, to będzie przedłużone. O, tu jest ten samczyk. Ładny taki żółty. Ciemnożółty. Coś tam będzie, mówię, nagram. Chociaż tak trochę. O, sypniemy im meczyk zaraz. Idę oglądać. Meczyk. O, tu moja samica, taki na szybko filmik. Ludzie piszą na Messengerze, czemu filmików nie ma. A no nie mam czasu. O, tu jest ten samczyk, piękny samczyk. Zobaczymy, Paweł, co to wyjdzie. <laughs> No, na pewno jakiś gołąb. No to wszystko jest już do zostawienia. Moje poprzebierane, wszystko jest. Jeszcze do tej tylko samczyka jakiegoś z wystawy się kupi. No to te mają tak. Będzie pięknie. Regaliki, ruszta. O, do wiosny mam czas, tam się wziąłem, to sypniemy tym. A te to jak zazwyczaj głodne, głodomory. Przemarzłem, dlatego mówię taki krótki film i pogadało się, piwo się wypiło.
O, takie te widymy żółte. Co tam? Ten świeży chyba tu dziobie. Dobrze mówię? Nie, on tam jest. Też kapcie duże. Ogromniasty. Samiczka będzie miała męża żółta. Będę miał znowu trzy parki. A możliwe. A tam moje. Mąż kawowej. O, mewka już tu lata, tak w kadr. Ty już się dzisiaj naprezentowałaś. Już tu idzie. Już idzie tu w kadr. Tato ma parcie na szkło to. Już idzie mewka. Już, ta. Ty. Mewuncio, ty. Już mi ty tu nie kiwaj, mnie nie zaczepiaj, bo cię tym telefonem. O, ta. No pewno. Pierwsza w kadr. No jeszcze bliżej podejdź. Jeszcze bliżej. Ty cholero mała. Ty mała cholero. Ty to jesteś mewuncia. Tak, ona tak zabawy to ona. O, tak. To nie jest gołąb, tylko to jest pół człowiek. O, tak. Ty się za swoim mężem, cholero jasna. O, ta. Ty się za mężem swoim. O, a mąż zazdrosny. A nie mi tutaj. W kadr. To nie film o mewkach hamburskich. Za mężem leć, a nie tu do mnie w półeczkę. Nie do mnie. Dobra. No, zamiast za mężem, to ona tu będzie teraz ślinkę przełykała. O, gdzie ten, gdzie ten, gdzie ten? Świeży? Tam chodzi. Tak, czy to mój? Nie, to chyba mój. Tu jest ten świeży. O, zobaczcie. Od góry. Fajne, pełne kapcie. Fajna barwa ogólnie. No dobra, to nie film o widymkach. O, dla windery to <laughs> pierwszy. Jeszcze jeden mam nowy nabytek. Udało mi się zdobyć. Zaraz nagram. Uff. Gile z nosa lecą. Niestety.
Jeszcze jeden nabytek gdzieś lata. Udało mi się zdobyć. Też szukałem kilka lat. Aż przypadkiem o, tutaj siedzi nabytek. O, tu siedzi nabytek nowy. Nakrapiany. Samiczka. Z lotu złapana. Taka na 11 wylotka. Z niebieskim kuperkiem. Na zmianę krwi, bo już tych pasiatych. A ja już dawno szukałem takich nakrapianych. Ładne groszki, mała. W główce. Taka późniejsza, młoda, ale o. 7 na 8 w lotach. Coś to z tego będzie może. Ciemna oprawka, musi się gołąbek wyklarować. Dobra, żryj ta sobie. Koki. Ja już się dzisiaj z nimi nasiedziałem, to już mi się nie chce tu. Wiecie, jak to tam. Przyjedzie ktoś w gości, to się człowiek nasiedzi. Ach. Tutaj zamkniemy, żeby im nie wiało. Bobom, kokom, czy jak to tam. Ach. Tak. O matko. Matko i córko. To już nagramy tą nakrapianą, gdzie ona tam gościu ze ścinki złapał, przyszedł obcy lot. I akurat miałem takie szczęście, że udało mi się ją kupić.
Ale głodna. No ja już ją miałem kiedy? We wtorek już ją miałem, tą nakrapianą. No pokaż się. Pokaż się. O, jak żre. Już ją miałem we wtorek, ale dzik taki. Żółtego wózka dostała. I ją odrobaczałem 3 dni, bo moje odrobaczone to nie pozwolę sobie, żeby ten... O, zobaczcie, jaki dzik. Jedno piórko z boku. Fajna. A, tak. A widymka to dzisiaj, ale widymek to od bardzo dobrego znajomego. To jego stary. Styrała się w tej klatce, bo przecież dzik taki, że fajna na jasnym takim kuferku, zejściu. Bardzo fajny gołąb. Ale ja nagrywam. Dobra tam. Najważniejsze, że dosyć taka mała. Ale głodna. No trochę moich się też przerzedziło. Tych kolorowców. Żałobnych. Kapciurów. I tak to jest. No nic się nie dzieje za wiele. Mówię, coś się nowego przyniosło. O, regał powoli od wczoraj zbijam, obejrzy się meczyk dzisiaj. Te już też pojadły. No i tyle, no, bo co tu więcej. O, jest tutaj. Piękny samiec. Do tej będzie jak znalazł. Będzie piękna parka. Ładny. Podoba mnie się to. Ale to też ładne. I od nowa Polska Ludowa. Jakim tu porobię, to leci. Jakim tu porobię, to będą miały dobrze, będą miały więcej miejsca. Coś tam będzie się uchowa. Tamtym sypnę może drobnego. Jeszcze tą nakrapianą zobaczymy.
Te już pożarły. Na dworzu nic się nie dzieje. Regał jak regał. Jeszcze, a, dwie pasiate jeszcze jutro jadą. Karolu. Jeszcze dzisiaj wpuścił ten ostatni dzień do dzioba jej na odrobaczenie dałem. Tej nakrapianej. Starczy. Ale zdrowy widać gołąb, kubki dobre. Bo to z lotu złapane było to. Może ktoś pozna? Mi się tak napatoczyła i <laughs> jest. Właśnie taką szukałem, żeby na grochach nieporozmazywane, bez jakichś czarnych kuprów i małe, żeby były te gołębie, a nie tam rympołki to w miarę równa w lotach 7 na 8 to nie jest źle. Zobaczcie, jaki ogon styrany w klatce. No ale głodna, matko. Ona ma tylko jedno piórko z boku takie, wylotkę. Dobra, no tyle. Miłej niedzieli, fajnego oglądania mecza. Czarny, nie wiem co to jest, kolego, o tam stoi. Może samica, może samiec. Dużo ludzi się o niego pytało. W sumie jakby był samczyk, to bym sobie go może zostawił, a tego starego wydał, ale nie wiem, może będzie samica, ciężko to. Fajny się spierzył. Samiczka mi niepotrzebna do niczego, ale na pewno do coś tam sprzedam, ale co to będzie, to cholera wie. Dobra, narka, trzymajcie się.